A, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie rybki, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Um, karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. A widzę, że ten tydzień zaczynacie być może od urlopu. Dostaliście kartę czwórki um, mieczy, rycerza buław i karta głupca. To dla mnie mówi, że może być właśnie wyjazd urlopowy, nagły, taki spontaniczny, o czym mówi nam karta głupca. Rycerz buław też nam mówi właśnie o takich wyjazdach, o takich wycieczkach, takich wyprawach, wyprawy takie um, aktywne. To jednym mogę właśnie trafić z tym, że właśnie tydzień zaczynacie, że w tym tygodniu w sumie wybieracie się na urlop, na odpoczynek. Też może być taka sytuacja, że niektóre rybki być może są w stagnacji, um, dochodzą do siebie po, być może po rozstaniu, po romansie jakimś, bo też rycerz buław mówi nam o, o romansie. Widzę, że tu jest zakończony romans, bo ten rycerz jakby odchodzi, idzie być może w nowe. Stąd właśnie pojawiła się u Was czwórka mieczy, że po prostu leczycie się, dochodzicie do siebie po, po rozstaniu. Ale widzę, że taka osoba, być może to miało miejsce wcześniej i ta osoba może, ten mężczyzna właśnie, z, z którym mieliście romans, bardzo prawdopodobne, że może w tym tygodniu pojawić się, pojawić się z przeprosinami, bo dalej jeszcze dostaliśmy kartę dziewiątki buław. Tu jest takie jakby na tej karcie przedstawione jakby z żalem wraca i tak jakby prosi Was o przebaczenie, tym bardziej, że jeszcze mamy kolejną kartę Słońca. Karta Słońca mówi nam o przeprosinach, mówi nam o zgodzie. Tak jakby być może ta osoba, ten rycerz buław zrozumiał swój błąd. Być może doszło tam między wami tylko do kłótni, nie było takiego rozstania, że rozstaliście się na, na zawsze. Um, Bo tutaj już dalej pojawia się jakby u nas y, król buław, to już jakby z dojrzalsz-, z dojrzalszą energią. E, być może po tym, e, po tej stagnacji, po tej pauzie, która między wami była, e, zrozumiał coś mężczyzna, dojrzał do pewnych, e, rzeczy i po prostu przychodzi do was, e, z przeprosinami i tak jakby, mm, wyciąga rękę o zgodę, ażeby się z wami pogodzić, dogadać, o czym dla nas właśnie, e, mówi karta Słońca. E, tutaj w ogóle u was widzę, drogie, e, panie, e, towarzystwo męskie, e, jest, jak rycerz buław, e, król buław, m, cesarz i król kielichów. Mm, to męskie towarzystwo jak najbardziej widzę, że będzie towarzyszyć wam, tylko was nie widzę, drogie panie. Sami mężczyźni. E, być może też, e, będziecie miały jakiś, e, wybór do dokonania. Wyboru w sumie nie widzę, ale, ale mężczyźni są. E, też jeszcze dostaliście kartę siły. Tutaj w tej karcie siły widzę, mm, ta karta akurat jest w takiej o, odwrocie pokazana niezbyt, niezbyt dobrze. Widzę, że, e, jeżeli nawet będziecie mieć właśnie, e, sporo tych adoratorów, o czym wspomniałam, to widzę, że będziecie jakby przyglądać się nieufnym, e, wzrokiem na tych panów. Tak jakby mam wrażenie, że w każdym z tych mężczyzn będziecie widzieć, e, po prostu nieuczciwą osobę, że być może z-, zechce, e, was, e, wami manipulować. E, będziecie się bać tego i będziecie po prostu, e, ostrożnie podchodzić do każdej znajomości. Nawet jeżeli wróci osoba, mm, tak jak wspomniałam tutaj, z, e, rycerz buław, który widzę, że odchodzi, ale może właśnie wrócić, to też, e, widzę, że będziecie przyglądać się na niego tak jakby z nieufnym, e, spojrzeniem, czy faktycznie ta osoba się zmieniła. Ale faktycznie mogłaby się zmienić, e, bo tutaj widzę, jest karta cesarza, to mógł jakby przemyśleć pewne sprawy, spojrzeć na wszystko zupełnie inaczej, z innej per-, perspektywy i, e, bardziej jakby wraca, widzę, dojrzalszy. Mm, to też jest bardzo prawdopodobne. E, też jak wspomniałam, właśnie może być wyjazd gdzieś, um, Gdzieś właśnie na, na plażę, bo tutaj mamy kartę słońca. To też jest jakby urlop, urlopowe. To właśnie może na urlopie poznacie, będzie właśnie takie towarzystwo, dużo towarzystwa męskiego, że będziecie zwracać na siebie uwagę, drogie, drogie panie. Dla mężczyzn to widzę, że możecie właśnie przebywać w otoczeniu kolegów, w męskim towarzystwie. W Królu Buław to może być bardzo aktywnie, możecie bardzo aktywnie spędzać czas. Król Kielichów to też jest wasza energia, drogie, drodzy panowie. Możecie właśnie spędzać przy, w barach, przy kieliszku, przy piwie. No to widzę, nie jest, nie jest taki zły tydzień dla was, tylko tutaj właśnie jedynie co takie, to widzę, że kobiety właśnie mogą, drogie panie spod znaku ryb, możecie po prostu patrzeć nieufnie na mężczyzn, po prostu z taką jakby przestrogą, że dmuchacie um, na zimne, a żeby jeszcze raz się nie, nie sparzyć na kimś. Jeżeli chodzi o pracę, bo też tutaj mamy kartę cesarza, to może być też podpisywanie jakichś właśnie dokumentów, dogadywanie się w sprawie pracy. Jeżeli właśnie szukaliście od jakiegoś czasu jakąś pracę, może straciliście pracę i rozglądacie się za czymś nowym, to w, przy karcie Słońca i Cesarza plus Król Kielichów ktoś wyciąga do Was rękę z propozycją, to też e, bardzo prawdopodobne, że możecie właśnie e, znaleźć pracę, dogadać się, to jest dobre dogadywanie się, słońce Wam będzie przyświecać. E, widzę, że problemy, jakie, jeżeli macie jakiekolwiek problemy na dany moment, to ten tydzień będzie dobrym tygodniem właśnie na pokonywanie wszel- wszelakich problemów. Jeżeli były jakieś e, trudności ze zdrowiem, o czym też nam mówi karta czwórki, czwórki mieczy, dziewiątka buław też nam mówi o trudnościach, o niedomaganiach. To w karcie Słońca e, je, widzę tutaj właśnie wyzdrowienie, dużo siły przy, w cesarzu, dużo takiego samozaparcia. Dużo będzie, może zależeć od Was, ale jak najbardziej pozytywnie, pozytywny tydzień widzę u Was. Drugi rząd, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu? Widzę, że możecie w tym tygodniu pozbyć się osoby, która jest w Waszym towarzystwie. Ta osoba może być osobą toksyczną, może jakiegoś macie manipulanta w swoim otoczeniu, czy w pracy, czy w domu, czy ogólnie w towarzystwie, to widzę, że w tym tygodniu uda Wam się zakończyć relację z taką osobą. Może to wyjść przez kłótnię, bo widzę, że startujecie od rycerza mieczy. Może wyjść jakaś właśnie taka nerwowa sytuacja, niespodziewana sytuacja i po prostu zakończycie ten konflikt moim zdaniem raz na zawsze w dziesiątce mieczy. Jeżeli są takie osoby, które zmagają się z, z nałogami, um, czy to z alkoholem może ktoś mieć problem, z narkotykami, z paleniem papierosów, z jedzeniem, o czym mówi nam karta diabła. To jest takie jakby jak, jak narkotyk. Coś działa na was jak narkotyk, jest chęć na coś, taka, taka pokusa. To widzę, że jeżeli właśnie chcecie zakończyć z czymś, z jakąś pokusą, to bardzo prawdopodobne, że w tym tygodniu możecie to zakończyć, o czym mówi nam właśnie dziesiątka mieczy. Jeżeli właśnie chcecie tego, to w tym tygodniu będzie na to szansa. Tym bardziej, że jeszcze następną kartę macie koło fortuny. Los będzie Wam sprzyjać. Także to też widzę, że to jest dobry czas na to. Jeżeli ktoś właśnie chce odciąć się od takich złych nawyków, które, które ma, to będzie dobry moment. Także bardzo ładnie macie kartę Słońca, duży arkan i koło fortuny. Także naprawdę mówię, Wam ten tydzień powinien sprzyjać jak najlepiej. Jeżeli mieliście jakiekolwiek właśnie trudności w podej- być może staraliście się o coś ostatnim czasem i mieliście wrażenie, że ktoś Wam rzuca kłody pod nogi, nie udawało Wam się z jakiegoś powodu. Zresztą mieliśmy dość długi czas cofającego się Merkurego. To właśnie dużo było takich rzeczy jakby nie do przełamania. Sama, sama wiem po sobie, starałam się w jednej sprawie, w żaden sposób nie mogłam sobie poradzić. Mam nadzieję, że już teraz właśnie od dwunastego, dwunastego lipca właśnie już się kończy ten e, Merkury cofać się. Także widzę, że w tym tygodniu już uda się jakby poluzuje to wszystko. Te trudności, które mieliście, to widzę, że poluzują i właśnie w kole fortuny można ruszyć dalej. Tym bardziej, że to jeszcze w dobrej pozycji u Was leży, to będzie można, będzie możliwość pokonania właśnie wszelakich trudności, jakiekolwiek mieliście na swojej drodze. Możecie dostawać jakieś propozycje, propozycje pracy, propozycje wyjazdu w kole fortuny. To może być coś nagłego, niespodziewanego. W ten czas trzeba właśnie decydować się bardzo szybko.
I to też mogą być właśnie dobre propozycje, bo to leży w dobrej, w dobrej pozycji. Co dobrego Was może spotkać. Jeżeli szukaliście jakiejś prawdy, być może szukaliście jakiejś porady u adwokata, u radcy prawnego, też jeszcze macie tutaj, widzę kartę pustelnika, to widzę, że w tym tygodniu uda Wam się właśnie znaleźć to, czego szukaliście. Bardziej widzę prawnie. Jeżeli chodziło o jakieś podpisywanie dokumentów, ważnych dokumentów, to też może w tym tygodniu zadziać się. O czym mówi nam Król Mieczy? Też dobry czas jest na robienie badań, widzę, na wizytę u lekarza, bo Król Mieczy mówi nam o, też o lekarzu. To też będzie dobry czas. Jeżeli ktoś szukał jakiejś właśnie, e, ostatnim czasem był zamknięty w sobie, o czym mówi nam karta pustelnika, szukaliście być może e, swojej właściwej drogi, ścieżki lub przemyślaliście swoje życie, jakieś sprawy, coś was może ostatnim czasem właśnie dręczyło. To widzę, że w tym tygodniu uda wam się jakby odnaleźć te światełko w tunelu, w którym właśnie błądziliście od jakiegoś czasu. Być może wam ktoś pomoże z otoczenia, jakaś mądra osoba, może być starszą osobą, o czym mówi nam właśnie karta pustelnika. Albo jeżeli właśnie nadal szukacie jakiegoś wyjścia z trudnej sytuacji, możecie się właśnie udać do takiej starszej, mądrej osoby. Ona na pewno wam pomoże odnaleźć tą właściwą ścieżkę. Coś wam może dobrego podpowiedzieć. I widzę tu właśnie starszą osobę. Lub też osoba właśnie z trygonu powietrza, waga, wodnik, bliźnięta. To też może, może właśnie, może ktoś do Was wrócić z przeszłości właśnie z tego trygonu. Jeżeli mieliście ostatnim czasem ciche dni, jeżeli nie rozmawialiście, to jak najbardziej po kole fortuny może się osoba do Was ta odezwać, wrócić. Jeżeli mieliście toksyczną osobę, to uda Wam się odciąć od tej osoby. Mówię, koło fortuny Wam sprzyja. Jak koło fortuny, tak i słońce. Także pozytywnie. A trzeci rząd, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Tutaj widzę, że karty zwracają uwagę na dzieci. Pierwszą taką, taką widzę wskazówkę, ażeby nie ograniczać swojego dziecka w czymś. Widzę, że tu bardziej mężczyzna ogranicza dziecko, być może w finansach, w kieszonkowym, w wydawaniu pieniążków. Tu widzę takie ograniczenie. I tak jakby widzę, że nie ma jakby porozumienia między rodzicami co do dziecka. Kobieta widzę, że się odwraca, tak jakby czuje, że nie chce się wtrącać w nakazy mężczyzny, ojca, ojca dziecka. Tak jakby nie chce wchodzić w konflikt, dlatego się odwraca. Tu karty mówią nie, nie robić tego. Jakby nie ograniczać y, tak bardzo dziecka. Wiadomo, że dziecko musi mieć jakieś y, ograniczenie, nie, nie może być y, swobodne, ale też i delikatnie trzeba poluzować. Tu widzę, karty radzą poluzuj. Nie żałuj na rozwój dziecka e, pieniążków, bo tutaj mamy kartę czwórki monet. Czwórka monet jest taką kartą mm, kurczowo trzymanie się właśnie e, czegoś, finansów, najbardziej finansów, bo tu czwórka monet, ale też i swoich zasad, swoich reguł. To tak jakby karty mówią, nie trzymaj się ściśle tego właśnie, jeżeli chodzi o dziecko. Poluzuj delikatnie. Dalej jeszcze widzę, znowuż chodzi o dziecko. Jeżeli są takie osoby, które podejmują jakąś ważną decyzję w sprawie dziecka, karty mówią, nie, nie rób tego w tym tygodniu, czegoś tutaj nie widzisz. Czy tu chodzi o szkołę, czy tu chodzi o wyprawienie dziecka gdzieś. Widzę, że bardziej jakby chodzi tutaj o sport, o jakieś działanie. Może na kolonię, może gdzieś na wakacje. To widzę, że tutaj jest podejmowanie decyzji i, i tak jakby tutaj ktoś czegoś nie widzi. I karty mówią, nie podejmuj decyzji, nie osądzaj dziecka o coś. Jeżeli właśnie dziecko nachuliganiło w towarzystwie, w swoim towarzystwie, w grupie dzieci, być może ktoś przyszedł, naskarżył na wasze dziecko. To też tak jakby karty mówią, nie, nie osądzaj dziecka krytycznie, bo czegoś tutaj nie widzisz, jakiejś prawdy nie znasz. To może być czy w domu, wśród dzieci, swojego rodzeństwa, czy też na podwórku, wśród innych dzieci. Może przyjść własne dziecko, naskarżyć na inne, na kolegę, koleżankę i też może y, są takie osoby, które będą podejmować decyzję, ażeby dziecko w jakiś sposób y, ukarać, nakazać. To karty mówią, dobrze przyjrzyj się, dobrze rozeznaj się w tym wszystkim, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję, bo widzę, że tutaj czegoś nie widzicie. Ale to kieruję tylko do tych osób, które właśnie mają taką sytuację lub będą mieć taką sytuację związaną z dzieckiem i z podjęciem jakiejś decyzji, czy nawet z, z jakąś karą związaną z dzieckiem.
Zanim właśnie cokolwiek zdecydujesz, to przyjrzyj się, um, uzyskaj jak najwięcej informacji, bo widzę, że czegoś nie widzisz. Dalej jeszcze ostatnia rada dla Was to, widzę, te same karty się powtórzyły w tamtym tygodniu, tylko nie pamiętam dla jakiego znaku. Karta śmierci, karta wieży. Tutaj jest jakieś totalne zakończenie, nagłe zakończenie. Jeżeli właśnie zakończyliście relację definitywnie z kimś, karty mówią: nie wskrzeszuj, nie wskrzeszaj tego, nie dawaj nowej szansy. Być może ktoś do Was wyciągać rękę o zgodę, prosić raz jeszcze, żeby dać szansę, z kim właśnie zakończyliście definitywnie relację, to po prostu karty mówią: nie rób tego. Też może chodzić o pracę, niekoniecznie o relacje związkowe. To też jakby karty mówią, nie rób tego. Tym bardziej, jeżeli wyszła jakaś kłótnia, awantura, w nerwowy sposób się rozstaliście, to karty mówią, nie, nie wchodzić jeszcze raz do tego samego. Uważajcie na y, mieszkania, na prąd, na samochody, bo w karcie wieży to są spięcia, to może być pożar, może być coś związane z elektryką. Też uważajcie na kłótnie. Może być bardzo kłótliwy jakby tydzień, co u niektórych, to też jakby unikaj, unikajcie kłótni, unikajcie kłótliwych ludzi w pracy, bo as monet może mówić nam o pracy. Też może właśnie być taka sytuacja, że w pracy może wyjść awantura niespodziewanie. To uważajcie, bo może dojść do zakończenia, definitywnego zakończenia. Także to tyle, drogie rybki. Jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie, o subskrypcję. Życzę Wam samych pomyślności w nadchodzącym tygodniu. Niech Wam słoneczko przyświeca, koło fortuny niech dodaje szybszego rozpędu, a żeby wszystko dobrze się toczyło i pomyślnie. Unikajcie toksycznych ludzi. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się, pa!